Dzień trzydziesty pierwszy. Nagroda dzieci Maryi. Dla duszy miłującej Boga największym cierpieniem na ziemi jest niepewność, czy będzie oglądać Boga. Niepewność tę osadza nadzieja życia wiecznego, największa rozkosz pobożnych dusz. Nikt nie może być pewny zbawienia, najwyżej ten, komu Bóg objawił tę wiedzę. Poza taką nadzwyczajną i dlatego także rzadką okolicznością może być tylko prawdopodobieństwo i nadzieja zbawienia. W nadziei zbawienia może utwierdzić pobożność i nabożeństwo do Matki Bożej, ponieważ ta pobożność i nabożeństwo ułatwiają drogę do nieba. Są one ozdobą korony świętych pańskich. Dzieci Maryi są dziećmi nieba. To jest powszechna opinia wszystkich świętych. Często pytasz siebie samego ze strachem. Czy jestem zapisany w Księdze Żywota? Odpowiem ci. Rozważ, czy jesteś prawdziwym sługą Maryi. Jeśli możesz to potwierdzić, bądź spokojny. Będziesz należeć do wybranych. Jak naucza święty Jan Damasceński, Bóg użycza pobożności i nabożeństwa do Maryi tylko tym, którzy mają być zbawieni. To się zgadza z tym, co czytamy w Apokalipsie świętego Jana. Zwycięzcę uczynię filarem świątyni Boga mojego i już nie wyjdzie na zewnątrz. I na nim imię Boga mojego napiszę i imię miasta Boga mojego. Któż jest tym miastem Bożym, jeśli nie Maryja, o której śpiewa psalmista? Wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, o miasto Boże. Święty Bonaventura pisze: Szczęśliwi ci, dla których Maryja jest łaskawa. Mieszkańcy Nowej Jerozolimy będą mieli w nich swoich współobywateli i ktokolwiek będzie nosić szkaplerz tej miłosiernej Pani, zostanie wpisany do Księgi Żywota. Czcigodny Dionizy Kartus pyta: któż będzie zbawiony, któż otrzyma niebo? Po czym odpowiada, że ci są zbawieni i królują w niebie, za którymi modli się Królowa Miłosierdzia. Bogarodzica to potwierdza, mówiąc przez usta mędrca pańskiego: Dzięki mnie królowie panują. Za moją przyczyną, za moimi modlitwami dusze panują najpierw w tym śmiertelnym życiu na ziemi, zwyciężając swoje namiętności, a potem panują wiecznie w niebie, gdzie, jak mówi święty Augustyn, wszyscy są królami.
W Jeruzalem jest moja władza, mówi Kościół o Matce Bożej, rzeczywiście, gdzie Jezus Chrystus jest Panem, Maryja jest Panią. Święty Antonin zapewnia, że Matka Boża modlitwą i wstawiennictwem swojej potęgi obdaruje nas szczęściem wybranych, jeśli sami nie będziemy ku temu przeszkodą. Prawdziwie może o sobie mówić, że w niebie świeci tyle wiekuistych świateł, ilu jest jej wiernych sług. Słuchajcie i uczcie się wy wszyscy, którzy pragniecie dostać się do nieba. Oddajcie jej cześć, a z pewnością otrzymacie życie wieczne, woła święty Bonaventura. Dzieci Maryi są dziećmi nieba. Serce Maryi ułatwia nam drogę do wiecznego szczęścia. Aby to lepiej wyjaśnić, ojcowie Kościoła używają różnych porównań. Święty Anastazy z Antiochii mówi, że Bóg napełnił Maryję łaską, żeby była naszą drogą zbawienia i górą, po której możemy iść do nieba. Inny nazywa ją mostem zbawienia, ułatwiającym nam przejście po wzburzonym morzu tego świata do szczęśliwego portu wieczności. Święty Fulgencjusz z Ruspe nazywa ją drabiną do nieba. Po tej drabinie Bóg zstąpił na ziemię, a ludzie powinni wstępować do nieba. Święty Bernard nazywa ją wspaniałym wozem, na którym jej wierni słudzy mogą dostać się do nieba. Pobożny Ludwik de Boulogne kładzie w jej ręce klucze do królestwa w niebie. Święty Efrem mówi, że Maryja otwiera nam bramy górnej Jerozolimy, a Kościół w litanii loretańskiej prosi: Bramo niebieska, módl się za nami. Czy nie jest więc prawdą, że serce Maryi ułatwia nam drogę do nieba? Dzieci Maryi są dziećmi nieba. Wszystkich wiernych sług i prawdziwych miłośników Maryi będzie opromieniać wieczna chwała. Ta szlachetna i wielka Pani hojnie wynagrodza najmniejszy dobry uczynek. Ojciec Jan Nirenberg mówi, że słudzy Maryi zostali wyróżnieni tu na ziemi łaskami, a w niebie zostaną odznaczeni chwałą. Otrzymają w niebie bogatsze, ozdobniejsze i jaśniejsze szaty, po których będzie można odróżnić dworzan Królowej Nieba. Ryszard od świętego Wawrzyńca zapewnia nas również, że częste wzywanie świętego i słodkiego imienia Maryi na ziemi wzbogaca nas łaską, a w niebie wyniesie na wysoki stopień chwały. Błogosławieni, którzy serdecznie kochają i wiernie służą Matce Bożej. Ona, idąc za swoim Bożym Synem, stokrotnie wynagradza wierną służbę i prawdziwą miłość.
We wszystkich sercach chrześcijańskich zawsze powinna być gorąca pobożność ku Maryi, nie tylko w jej miesiącu maju i październiku. Pewien młody kapłan chorował na gruźlicę. Z tej niebezpiecznej i w młodym wieku prawie zawsze śmiertelnej choroby został cudownie uzdrowiony za przyczyną Matki Bożej. Po tym zdarzeniu całkowicie poświęcił się służbie Maryi. Starał się przyswoić wszystkie jej cnoty. Pilnie i skutecznie zajmował się nawracaniem zabłąkanych. Całymi dniami przeby- przebywał w konfesjonale, usługując wiernym. Po dwudziestoletniej pracy z radością witał nadchodzący wieczny spoczynek. Mówił: idę na śmierć jako oblubieniec na wesele. Śmierć miał łagodną. Modlił się do ostatniej chwili. Po różańcu odmówił Te Deum i Magnificat. Z ostatnim wierszem tego uroczystego śpiewu dla Maryi oddał Bogu swoją duszę. Niedługo po śmierci ukazał się pewnej pobożnej osobie w chwale błogosławionych z wieńcem kwiatów na głowie. Modlitwy na zakończenie nabożeństwa. Ofiarowanie się Maryi. Najświętsza Panno Maryjo, Matko Boża, choć jestem niegodny być Twoim sługą, jednak poruszony Twoją niewypowiedzianą dobrocią, w obecności mojego anioła stróża i całego dworu niebiańskiego, wybieram Cię dziś na moją Panią, orędowniczkę i Matkę. Postanawiam z całego serca Ciebie kochać, zawsze Ci służyć i dołożyć wszelkich sił, aby także inni Cię kochali i Tobie służyli. Matko Boża i moja najmilsza Matko, przez krew Twego Syna, którą wylał na mnie, błagam Cię, przyjmij mnie do grona swych dzieci i sług. Czuwaj nad moimi myślami, słowami i uczynkami do końca mego życia, abym swoją pracą pomnażał Bożą chwałę. O najukochańsza Matko, swoim wstawiennictwem wypraszaj dla mnie łaskę coraz gorętszej miłości Jezusa i Twojej, abym z Tobą, o Maryjo, oraz z Twoim Synem, a moim Panem i Zbawicielem połączył się na wieki. Maryjo, Matko moja, moją duszę polecam Tobie, szczególnie w godzinę mojej śmierci. Amen. Ofiarowanie rodziny Maryi. Święta i niepokalana Dziewico, nasza Królowo, nasza Matko, ucieczko i pocieszycielko wszystkich nieszczęśliwych. Oto u stóp Twoich z całą moją rodziną wybieram Cię na moją Panią, moją Matkę i orędowniczkę u Boga. Twojej służbie ofiaruję siebie i wszystkich należących do mojej rodziny. Przyjmij nas wszystkich do grona swoich sług. Weź nas pod swoją obronę teraz, a szczególnie w godzinę śmierci.
Matko Miłosierdzia, czynię Cię Panią całego mojego domu, moich interesów, wszystkich moich spraw. Racz opiekować się i rozporządzać wszystkim według swojego upodobania. Błogosław mi i całej mojej rodzinie, zachowaj nas od wszelkiego grzechu. Broń nas przed pokusami, wybaw z niebezpieczeństw. Opatruj w potrzebach, radź w wątpliwościach, pocieszaj w strapieniach. Uzdrawiaj w chorobach, a szczególnie nie opuszczaj nas w godzinę śmierci. Nie pozwól szatanowi trzymać w niewoli któregokolwiek z nas, Tobie poświęconych, ale otwórz przed nami bramy nieba, abyśmy tam wdzięczni Tobie kochali i wielbili naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa po wszystkie wieki wieków. Amen. O niepokalanie poczęta Maryjo, módl się za nami do Boga Ojca i do Jego Syna, Jezusa Chrystusa, którego poczęłaś i porodziłaś za sprawą Ducha Świętego. Amen. Litania do Niepokalanego Serca. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Maryi bez grzechu poczęte, módl się za nami. Serce Maryi łaski pełne, módl się za nami. Serce Maryi, godny Trójcy Przenajświętszej Kościele, módl się za nami. Serce Maryi, słowa wcielonego przybytku, módl się za nami. Serce Maryi, serce według serca Bożego, módl się za nami. Serce Maryi, tronie chwały, módl się za nami. Serce Maryi, doskonała ofiaro boskiej miłości, módl się za nami. Serce Maryi z Chrystusem ukrzyżowane, módl się za nami. Serce Maryi, stolicą miłosierdzia, módl się za nami. Serce Maryi, pociecho strapionych, módl się za nami. Serce Maryi, ucieczko grzesznych i opiekunko sprawiedliwych, módl się za nami. Serce Maryi, serce orędowniczki Kościoła i Matki wszystkich wiernych, módl się za nami. Serce Maryi, najpewniejsza po Jezusie konających nadziejo, módl się za nami. Serce Maryi, serce Królowej Aniołów i wszystkich świętych, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. O Maryjo Niepokalana, serce pełne słodyczy i pokory, spraw, by nasze serca stały się podobnymi do serca Jezusa. Módlmy się. Boże, któryś najświętsze serce błogosławionej Maryi Panny najhojniej ubogacił duchowymi darami łaski i napełnił miłością i miłosierdziem dla grzeszników i nieszczęśliwych na podobieństwo serca jej Syna Jezusa Chrystusa. Prosimy, spraw za przyczyną błogosławionej Maryi, żeby wszyscy, którzy czczą Twe serce czułe i litościwe, wiernym cnót naśladowaniem Chrystusa Pana na siebie wyrazić mogli. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Pozdrowienie i uwielbienie Najświętszego i Niepokalanego Serca Maryi według świętej Gertrudy. Pozdrawiam Cię, o serce najświętsze. Pozdrawiam Cię, o serce najsłodsze. Pozdrawiam Cię, o serce najpokorniejsze. Pozdrawiam Cię, o serce najczystsze. Pozdrawiam Cię, o serce najpobożniejsze. Pozdrawiam Cię, o serce najcierpliwsze. Pozdrawiam Cię, o serce najroztropniejsze. Pozdrawiam Cię, o serce najposłuszniejsze. Pozdrawiam Cię, o serce najczujniejsze. Pozdrawiam Cię, o serce najwierniejsze. Pozdrawiam Cię, o serce najukochańsze Maryi, Panny nad pannami i Matki Boga mojego. Pozdrawiam Ciebie i czczę, o Panno najsłodsza, i wielbię to zjednoczenie zawarte ze Zbawicielem świata i wywyższenie nad wszelkie stworzenie. Abym wynagrodził tak liczne moje zaniedbania w Twojej służbie, najczulsza Matko, ofiaruję Tobie najszlachetniejsze i najczcigodniejsze serce Jezusa, łącząc uczucia miłości synowskiej, którą Ci wyświadczał na tej ziemi i którą odbierasz w niebie po wszystkie wieki. O boski Jezusie, błagam Cię przez Twe najsłodsze serce, racz mi przebaczyć wszystkie grzechy, których się dopuściłem względem Ciebie i Twojej najukochańszej Matki, i spraw, żeby pomimo moich uchybień i niewdzięczności była ona dla mnie matką czułą i łaskawą, tak za mego doczesnego życia, jak też i w godzinę śmierci. Prośba do serca Maryi. O serce Maryi, Matki Boga i Matki naszej, serce najmiłościwsze, przedmiocie upodobania Trójcy Przenajświętszej i godne wszelkiego uszanowania i miłości aniołów i ludzi, serce najpodobniejsze sercu Jezusowemu, którego jesteś najdoskonalszym obrazem, serce pełne dobroci i wielce litujące się nad naszymi nędzami. Racz stopić oziębłość naszych serc i spraw, żeby zupełnie zwróciły się do boskiego Zbawiciela. Wlej w nim miłość Twoich cnót. Zapal je tym błogosławionym ogniem, którym ustawicznie pałasz. Zamknij w sobie Kościół Święty i strzeż go. Bądź zawsze jego słodką ucieczką i jego niezdobytą twierdzą przeciw wszystkim najazdom jego nieprzyjaciół. Bądź naszą drogą, którą dojdziemy do Jezusa i kanałem, przez który będziemy odbierać wszystkie łaski potrzebne do naszego zbawienia. Bądź naszym wspomożeniem w potrzebach, pociechą w przykrościach, wzmocnieniem w pokusach, ucieczką w prześladowaniach, pomocą we wszystkich niebezpieczeństwach, a szczególniej w ostatnich chwilach życia, gdy nastąpi śmierć, kiedy piekło sprzysięgnie się przeciwko nam, żeby pochłonąć nasze dusze jako zdobycz w tym okropnym i strasznym momencie, od którego zależy nasza wieczność. A wtedy, o Panno najlitościwsza, spraw, abyśmy doznali słodyczy Twego macierzyńskiego serca, a wzgląd, jaki masz u Jezusa, niech nam otworzy źródło miłosierdzia i będzie bezpieczną ucieczką, abyśmy mogli dostać się do nieba i tam błogosławić wraz z Tobą po wszystkie wieki. Amen. Modlitwy. Na zakończenie każdego dnia. Boże, który uwalniając Pannę Najczystszą od grzechu pierworodnego, przygotowałeś w łonie niepokalanej dziewicy godne mieszkanie Twojemu Synowi. Przyjmij nasze serdeczne błagania i jak przez przewidzianą śmierć Twojego jedynorodzonego Syna zachowałeś Pannę Maryję od skazy grzechu, tak przez jej skuteczne wstawiennictwo pozwól nam przybliżać się do Ciebie, będąc oczyszczonymi ze wszystkich grzechów. Amen. Boże, pasterzu i władco wszystkich wiernych, spójrz miłosiernie na papieża, którego wyznaczyłeś na głowę Kościoła. Prosimy, spraw, aby słowem i przykładem prowadził powierzony sobie lud Boży do życia wiecznego przez Chrystusa Pana naszego. Amen. O Boże, który jesteś naszą ucieczką i mocą, Stwórco nieba i ziemi, przyczyno świętości, wysłuchaj łaskawie modlitwy Twojego Kościoła i spraw miłościwie, abyśmy byli pewni otrzymania darów, o które Cię z wiarą prosimy przez Chrystusa Pana naszego. Amen. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
Modlitwa świętego Bernarda. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pamiętaj, o najdobrotliwsza Panno Maryjo, że od wieków nie słyszano, aby ktokolwiek uciekając się do Ciebie, Twej pomocy wzywając, Ciebie o przyczynę prosząc, miał być od Ciebie opuszczony. Tą nadzieję ożywiony, uciekam się do Ciebie, o Maryjo, Panno nad Pannami i Matko Jezusa Chrystusa. Przystępuję do Ciebie, biegnę do Ciebie, stawam przed Tobą jako grzeszny człowiek, drżąc i wzdychając. O Pani świata, racz nie gardzić moimi prośbami. O Matko Słowa Przedwiecznego, racz wysłuchać mnie nędznego, który do Ciebie z tego padołu płaczu o pomoc wołam. Bądź mi pomocą we wszystkich moich potrzebach teraz i zawsze, a osobliwie w godzinę śmierci, o łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Przez Twoje święte panieństwo i niepokalane poczęcie, o Najświętsza Panno Maryjo, oczyść serce, ciało i duszę moją. Amen. Wersja współczesna. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad Pannami, Matko, biegnę. Do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale je usłysz łaskawie i wysłuchaj. Amen. Litania Loretańska. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami.
Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, Twojemu Synowi nas oddawaj.
Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa Pana, Syna Twojego poznali, przez Jego mękę i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni. Przez tegoż Chrystusa, Pana naszego. Amen. W czasie wielkanocnym. Ciesz się i wesel, Panno Maryjo, Alleluja, bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, Alleluja. Boże, któryś przez zmartwychwstanie Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, świat rozweselić raczył, spraw to, prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę Pannę Maryję radości żywota wiecznego dostąpili. Przez tegoż Chrystusa, Pana naszego. Amen. Modlitwa do świętego Józefa. Módl się za nami, święty Józefie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Prosimy Cię, Panie, przez zasługi oblubieńca Najświętszej Twojej Rodzicielki, racz nam dopomóc, abyśmy czego przez nieudolność naszą dostąpić nie możemy, przez przyczynę Jego otrzymać mogli, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.